W Polsce rośnie liczba ognisk ptasiej grypy. Komisja Europejska chce wprowadzić ograniczenia. Na granicach zatrzymywane są transporty importowanej żywności. Czy Polacy naprawdę wiedzą, co kupują? Przyszła waloryzacja emerytur może być najniższa od lat. Nazywam się Patryk Wołosz, a to jest program Rolnik Info News, czyli szybki przegląd najważniejszych wydarzeń z kraju i świata. Zanim zaczniemy, chcę zachęcić Cię serdecznie do kliknięcia subskrypcji naszego kanału. Ciągle się rozwijamy, a większość widzów nadal ogląda nas bez subskrypcji. A to właśnie dzięki nim możemy się rozwijać i tworzyć coraz lepsze materiały. W Polsce gwałtownie rośnie liczba ognisk wysoce zjadliwej grypy ptaków. Potwierdzono już 78 przypadków, głównie w województwach mazowieckim i wielkopolskim. Choroba dotyka zarówno ptaki dzikie, jak i hodowlane, co stawia hodowców w trudnym położeniu. W związku z tym Komisja Europejska planuje wprowadzenie tzw. strefy buforowej, która ma pomóc w zahamowaniu rozprzestrzeniania się wirusa. Pod uwagę brane są również inne regiony, m.in. łódzkie, kujawsko-pomorskie oraz warmińsko-mazurskie. Rozważane środki mogą wpłynąć na życie mieszkańców i działalność lokalnych firm. Rząd prowadzi negocjacje z Komisją, starając się ograniczyć zasięg ewentualnych restrykcji. Komisja uznaje sytuację w Polsce jednak za wyjątkowo trudną, chociaż wirus pojawia się także w innych krajach Unii. Jednym z możliwych kroków jest czasowy zakaz sprzedaży drobiu z zagrożonych obszarów. Z nieoficjalnych informacji wynika, że restrykcje mogłyby wejść w życie 23 kwietnia i potrwać co najmniej 30 dni. A jeżeli zajdzie potrzeba, zostaną przedłużone. Nasuwa się pytanie, czy to wystarczy, by powstrzymać wirusa. Choroba występuje cyklicznie, jednak tegoroczna skala zakażeń jest najwyższa od 2021 roku. Specjaliści wiążą to m.in. ze zmianami klimatycznymi i nietypowym przebiegiem sezonu. Choć niektóre szczepy mogą być groźne również dla ludzi, ryzyko zakażenia pozostaje niskie. Na polskich granicach coraz częściej zatrzymywane są transporty importowanej żywności. Inspekcja Jakości Handlowej Artykułów Rolno-Spożywczych ujawniła kolejne nieprawidłowości, tym razem w ładunkach owoców i warzyw z Turcji, Egiptu i Rosji. Do Polski nie wjechało aż 21 ton mandarynek. Powód? Niewłaściwe oznakowanie i niespełnienie unijnych norm jakości. Wcześniej służby zatrzymały transport papryki z Egiptu. Warzywa były po prostu spleśniałe. Inspektorzy bacznie przyglądają się też towarom z Rosji, zwłaszcza ogórkom. Choć wszystkie partie skontrolowane w pierwszym kwartale roku formalnie spełniły wymagania, to pojawiły się poważne wątpliwości wobec niektórych sprzedawców. W jednym z przypadków hurtowa sprzedaż ogórków odbywała się bez podania kraju pochodzenia. Taka praktyka to nie tylko naruszenie prawa, ale też narażenie konsumentów na nieświadomy wybór. Importowane warzywa wciąż dominują na sklepowych półkach. Tymczasem do sprzedaży trafiają już pierwsze polskie nowalijki.
Pytanie, czy konsumenci naprawdę wiedzą, co kupują. W Polsce rośnie sprzeciw wobec chowu klatkowego. Nowy raport Stowarzyszenia Otwarte Klatki pokazuje wyraźny trend. Coraz więcej producentów i konsumentów wybiera alternatywne formy hodowli. Jeszcze zaledwie dekadę temu 90% kur niosek było utrzymywanych w ciasnych klatkach. Dziś to już niecałe 67%. Oznacza to, że miliony ptaków zyskały lepsze warunki życia. Zmienia się też podejście rynku. Już ponad 170 firm w Polsce zadeklarowało rezygnację z jaj pochodzących z chowu klatkowego. Niemal połowa z nich już wprowadziła takie zmiany. Zmiana dotyczy nie tylko świeżych jaj. Coraz częściej również gotowe produkty marek własnych powstają wyłącznie z jaj pochodzących z alternatywnych hodowli. Dane pokazują też rosnącą świadomość konsumentów. Ponad 80% Polaków nie akceptuje chowu klatkowego, a aż 72% zwraca uwagę na pochodzenie jaj przy zakupach. Coraz więcej osób deklaruje również gotowość do zapłacenia wyższej ceny za produkt pochodzący z humanitarnej hodowli. A ty płacisz więcej, żeby kury miały lepiej? Prognozy Narodowego Banku Polskiego pokazują, że inflacja w Polsce systematycznie spada. To dobra wiadomość dla konsumentów, ale mniej optymistyczna dla emerytów i rencistów. Według danych NBP w 2026 roku inflacja ma wynieść 3,4%, a to oznacza niższe wskaźniki waloryzacji świadczeń. Na podstawie tych prognoz przyszłoroczna podwyżka emerytur może być jedną z najniższych od lat. Obecnie minimalna emerytura wynosi 1878 zł brutto. Jak podaje Fakt, po prognozowanej waloryzacji mogłaby wzrosnąć do niespełna 1971 zł brutto, a to oznacza podwyżkę o około 92 zł miesięcznie, czyli znacznie mniej niż w rekordowych latach wysokiej inflacji. Skala waloryzacji jest powiązana z poziomem inflacji i wzrostem wynagrodzeń. Gdy te czynniki słabną, rosnące świadczenia również tracą na dynamice. W związku z tym w rządzie trwają rozmowy o możliwej zmianie zasad waloryzacji. Ministra Rodziny i Polityki Społecznej przyznała w rozmowie z Faktem, że rozważanych jest kilka wariantów. Waloryzacja kwotowo-procentowa, waloryzacja wyłącznie kwotowa lub model zależny wyłącznie od płac. Choć decyzje jeszcze nie zapadły, już teraz wiadomo, że temat trafi pod obrady Rady Dialogu Społecznego w czerwcu. Stawką będą realne podwyżki, które mają bezpośredni wpływ na portfele milionów Polaków. Na koniec zachęcam do zostawienia łapki w górę i oczywiście do subskrybowania naszego kanału. Cały czas się rozwijamy, a pomoc w postaci klikniętej subskrypcji pokazuje, że mamy dla kogo tworzyć coraz lepsze materiały. Dodatkowo, jeżeli zasubskrybujesz nasz kanał, nie przegapisz kolejnych filmów, które dla Ciebie przygotowujemy. Nazywam się Patryk Wołosz, a to był Rolnik Info News. Do zobaczenia.